Siemano, siemano, MexicanoTV was dzisiaj zadziwi. O, nowa otoczka. Pomysł od chłopaka, który do mnie wczoraj pisał. Także dziękuję. Będziemy to kontynuować. Będę się teraz tak z wami witał. Przede wszystkim na szybciora, bo ja nie chcę długiego materiału robić, bo ja wczoraj miałem potąd materiałów. Ale zaraz to opowiem wszystko. Także szybko, szybko pozdrówka. Ja wiem, że ktoś mi tu zarzuca, że kurwa, że nie skończ te pozdrowienie i tak dalej. Ja pozdrawiam widzów, kurwa. Ciebie nie muszę. Buraku jebany. A, słuchajcie, no. Tutaj mam apel od Roberta Kocik do <laughs> Remigiusza Wachulskiego, cokolwiek by to, no ale dobra, zróbmy to, może to jest i fake, ale dobra. Remigiusz, nie denerwuj się na tego chłopa, no. Ja nie wiem, czy wy jesteście tam parą, czy nie, mnie to nie obchodzi kompletnie, ale nie denerwuj się, po prostu mu odpuść i już, i się pogódźcie i tyle, bo z tego co zrozumiałem, jesteście albo parą, albo kolegami. Albo kolegami, dobrymi. Także Remigiusz, odpuść Wachulski, Remigiusz, odpuść mu. To już zobacz, Mexicano nawet do ciebie, kurde, mówi. Nawet Mexicano do ciebie mówi, odpuść mu. Kłótnie się zdarzają, przecież u mnie w domu też kłótnie były, także odpuść mu, pogódźcie się i sobie idźcie razem swoją drogą, jakakolwiek by nie była. No, kolejne pozdrowienia Przemka z Mławy, Przemek z Mławy, pozdrawiam Mławę całą, chociaż nigdy tam nie byłem, ale pozdrawiam Przemka z Mławy i tak dalej. Oraz Sławomira K. Już mówię, nie chcę nazwiskami operować, Sławomira K. i Michała B. Michała B. też pozdrawiam, chociaż czasami piszcie, skąd jesteście przynajmniej. To wam będzie łatwiej wyłapać, nie? Teraz następna sprawa, słuchajcie. Następna sprawa to jest wypicie, no dzisiaj Karlsberg, wyjątkowo. Ale nie jest stary taki dobry. Kurwa, jeszcze w oko mi strzeliło. Nie jest dobry. Żubr mi lepiej smakuje. Następna sprawa, słuchajcie. Wczoraj robiłem ten challenge, no nie udało się. Głowę zniżyłem w dół. Nie udało się, no. Nie wiem, 12 chyba, kurwa, nakręciłem, ale kurwa już taki zryty byłem, słuchajcie. Już taki byłem zryty po tych 12 filmach, ale zauważcie jedno. Prawie każdy film był w innym miejscu i o czym innym była rozmowa i kurwa chociaż to docencie u mnie. Że bo ja mogłem, kurde, nawalić 20 gniotów w chacie, no bez problemu, kurde. Gniot za gniotem, kurde, właściwie nawet mógłbym się nie odzywać, tylko wrzucać, nie? No, ale kurde, postarałem się, ale wyszło tylko 12, no. Jeden gdzieś mi się chyba zgubił, no to wyszło 11.
Ale męczące jak diabli. Ja byłem wczoraj wypompowany, po prostu wypompowany. Jeszcze potem z wami rozmawiałem. Z wami jeszcze potem rozmawiałem, to kurwa to w ogóle już masakra była, no. Poczekajcie, chwila przerwy, bo... A chuj, nie będę jarał. No i co dzisiaj, jakie plany dzisiaj? Dzisiaj będziemy gotować. Dzisiaj będziemy gotować. Czekajcie, ja to jakoś przełożę. Pewnie mi spadnie znowu zeszyt, kurwa, z tego stojaka. Dzisiaj będziemy gotować. Na śniadanie. Na śniadanie to już są jajeczka kupione. Jak widać. Oczywiście nie wszystkich nie wrzucę <laughs> naraz, nie? To na śniadanie. Ale potem będziemy gotować coś lepszego. Będziemy gotować coś lepszego. I zaraz wam pokażę. Sam kupiłem. Właściwie w sumie za wasze pieniądze i to wam dziękuję za to. Orzeszki pini. Nie wiem, czy widzicie. Szpinak. Czosnek. Zaraz coś pogubię. Masło. No i najważniejszy składnik dania będzie. Tuńczyk. Stek z tuńczyka. I to zrobimy dzisiaj. To zrobimy. Czy w domu, czy na podwórku. Zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie atmosfera. Jak będzie piździć, no to zrobimy to w domu, słuchajcie. A jak nie będzie piździć, no to zrobimy to na podwórku, no. Po prostu, no. Także <laughs> Mexicano jest tylko jeden, słuchajcie, nie? Teraz zrobimy taki numer, kurwa, takie danie zrobimy. Wiem mniej więcej, jak to ma wyglądać, jak to zrobić. Mogłem dokupić pomidorę, żeby zabarwić kolorystycznie, nie? I może to zrobię. Bo pewnie i tak będę się wybierał do sklepu. Także, no, ale takiego challenge'u to ja nie wiem, no, nie poddaję się, no bo kurde, słuchajcie, tak naprawdę miałem dobę, to mogłem dopierdolić jeszcze, kurwa, te 8 filmów z chaty, kurde, i wieczorem, i dzisiaj z rana, no bo tam od której zaczynaliśmy challenge? Od 7. No, ale po prostu już taki wymurzony byłem, że nawet bym nie wiedział, o czym mówić do was, nie? <laughs> Poważnie wam mówię. Nie wiedziałbym, co powiedzieć. Nie wiedziałbym, co powiedzieć, kompletnie, nie? Już ja się tak wczoraj wygadałem na tych 12 filmach. Ja nigdy w życiu, kurwa, 12 filmów nie zrobiłem. Gdzie mi jeszcze, mówię, jeden uciekł, no. No bo już się potem pogubiłem, kurwa, i jak kasowałem z telefonu, bo ja z telefonu nagrywałem, z tego względu, żeby szybciej wrzucić to wszystko, nie? To jak kasowałem, słuchajcie, no to kurwa widocznie jeden skasowałem, którego nawet nie wrzuciłem. No ale trudno już, no. Nie udało się, przyznaję się.
Ale spróbowałem przynajmniej, słuchajcie, spróbowałem i naprawdę powiem wam szczerze, że to wyzwanie to jest... Jak ten Tiger 16 wrzucił? Niech go cholera, on to po minucie, kurwa, mówił cześć, dzień dobry i do widzenia? Bo ja nie wiem, kurwa, ja tego nie widziałem, ale to nie jest niemożliwe, no. Ale i tak, wyzwanie jest dalej przyjęte i dalej w trakcie realizacji, tylko ja muszę trochę nabrać sił jednak, nie? Trochę sił, trochę pomysłów i tak dalej, no. No, a co do Majora Konona, nie wiem, na razie nie śledziłem, dopiero dzisiaj usiądę zaraz przy kompie, prześledzę to, bo ja też trochę chciałbym odpocząć od tego komputera, bo ja kurwa codziennie siedzę na komputerze godzinami. Oprócz tego chodzę jeszcze, nagrywam filmy, bo tam gotowanie to mi sprawia przyjemność akurat, nie? Tutaj to jest luzik, nie? No ale takie, wiecie, takie challenge jak wczoraj, to kurwa, ja jestem taki zryty, kurwa, jeszcze jestem zryty, że szok, kurwa. No ale jakoś damy sobie rady, słuchajcie, damy sobie rady, nie ma problemu. Nie wiem, po co jedna osoba do mnie, kurde, wczoraj dzwoniła, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Oddzwoniłem, ale nie wiem o co chodzi, o co kaman. Nie wiem, więc może niech jeszcze raz przekręci, bo ja nie odbieram wszystkich telefonów. Nie odbieram wszystkich telefonów, a jeszcze niedługo to w ogóle przestanę odbierać. Jeszcze trochę, jeszcze rok. Jeszcze rok i przestanę odbierać telefony. No niestety, słuchajcie, no kurwa. Tak to kurwa, tak to właśnie jest, kurwa. Jak jest się rozpoznawalnym, nie? No. A może będę odbierał, może i będę, może zobaczymy, no. Na razie to piwo stoję z wami piję. No i zaraz śniadanie będę robił. Tak jak zawsze u mnie, no. Piwo, śniadanie, no i już. I dzień się rozpoczął. No i nagrywanie poranne, zazwyczaj. Także trzymajcie się, Mexicano jest tylko jeden. Pamiętajcie, jeden żółw dla was.